Dobra, 3, 2 i 1. Co jeszcze raz?
Tangle Drive.
Stam...
Na pierwszą!
Tanglewood, okej. Dobra. Co ty tam? Mikrofon dmuchasz, czy co?
Nie, to wiatrak.
A, to akurat musi być mikrofon?
Zaraz wyłączę, tylko niech mi się... Co? No niestety ta. Albo spróbuję go w sumie do tyłu dać. Teraz lepiej?
Trochę lepiej. Znaczy dużo lepiej.
ASMR robi? <laughs> No.
<laughs> Czekaj, mamy wszystko?
Ja mam gotowość.
No tak, tylko ja patrzę, czy coś...
Ja nie wiem!
Kurde, jak zginę, to będzie lipa, no dobra. Ja nie będę ryzykował, jeśli chodzi o zdjęcie tym razem.
Stop! Przerywamy nadawanie programu. Zanim wrócimy do głównej części odcinka, mam do was pytanie. Lubicie Valoranta, krzyki i znudził wam się mój cudowny głos? Nic nie szkodzi, bo to przybywa do nas z pomocą MarshMela i jej live'y. Także zapraszam na jej kanał Twitch, link w opisie. Hello again, Dumbbell.
Hello world, hello USA. O, krucyfiks.
Ale to później krucyfiks. No to i tak na razie się nie odpali.
No dobra. Uchwyć zdjęcie ducha, no to standard.
IMF-kę bierz. IMF-kę weź i weź tego, weź notatnika, ja wezmę pałkę.
Masz ten?
Co?
Temperatur?
Tak. Dlatego mówię, żebyś wzięła IMF-kę. Ja zawsze bierę. Temperaturki. Od razu idę patrzeć prąd.
Szłam kości.
Kość masz? No dobra, no to możesz coś tam wyrzucić. O, na dole jest pentagram. Możemy go przywołać. Dobra, prąd jest włączony, także i łatwo. Pamiętaj, żeby zamykać drzwi, żeby tam ślady zrobił, bo to jest na łatwym.
Aha, to ja nie zamknęłam nigdzie.
No spoko, no.
Nie mogę kości znaleźć. Jest taka opcja, że jej nie ma?
No jest, jest. Przynajmniej była kiedyś. Czy dalej jest, to nie wiem.
Ale jestem wiatraka, no. Co, masz coś? Bo ja nigdzie jem.
Chyba mam... Albo to jest kość, albo ziemniak.
Gdzie?
<laughs>
Myślę, że to ziemniak.
No ja też. Tylko że dziwne, bo nigdy nie widziałem ziemniaka tutaj.
No to masz. <laughs> Ty, zrobię go zdjęcie, może jakieś dodatkowe te punkty będą za ziemniaka.
<laughs> No co zrób? Dobra, po co ja to patrzę? Przecież tu nie będzie. Co?
Drzwi gdzieś otworzył.
No to co to takie straszne?
Tak!
<laughs> Oh my god.
Ja się chowam.
Przecież to początek jest. To jest na easy. Nie widzę żadnych śladów.
Myślę, że to po prostu ducha nie ma, okłamali nas.
Jeszcze minuta.
Albo <laughs> Ja mam niedługo.
Ale ten notatnik to w domu mogłaś zostawić, a nie go przytargałaś tutaj.
Sorry, chłopaki.
<laughs>
No ale ja musiałam już aparat.
No ale no...
A, bo jeszcze zostało 48 sekund.
No to przecież powiedziałem.
Aha. <laughs>
Jak tu gorąco wszędzie, 20 stopni, jeny. Jak tak żyć można, człowieku?
Ej, bo miał przed chwilą jakąś aktywność. Gdzieś u ciebie był?
Nie.
Bo już spadła, ale przed chwilą była wysoka aż do 8.
No to fajnie. By tak dalej. No nic tu nie ma żadnej temperatury, no co jest? Jak tu gorąco. O, 6 stopni, dobra, tutaj gdzieś jest coś. Tutaj. Halo, ghosty, ghosty. Nie. Tutaj. Hello, ghosto, ghosto, ghosto. Dobra, już jest gdzieś temperatura, więc już mamy jakiś ślad. W sensie nie, że minusowa, ale spadła dużo. Mogłobyś
To ja już mam miejsce do chowania.
najlepiej w szafie się schować. A jeszcze lepiej nie chować się wcale.
To ja tam
No temperatura mi znikła. Okej, to było creepy. Gdzie jesteś?
W domku. O kurwa, dziesiątkę ma! Spadł.
Wiem, że miał. Dostałem na łeb ładnie. Jestem martwy. Nie no, nie jestem. Mogła zdjęcie tu zrobić, kuźwa, jest tu gdzieś. Chyba na korytarzu gdzieś jest. I idę stąd, sanity, idę, patrzę.
To gdzie to było?
Nie mam pojęcia, ja siedziałem tam w pokoju i gdzieś zza ściany. Ale dostałem na łeb, ja pierdzielę, 50 sanity, wezmę sobie dropsa. Hello, ghosty, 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 where are you now? Gdzieś tutaj, w sensie słyszałem go. Patrz, ja byłem coś takiego. Ja tu sobie gdzieś wszedłem. Tu sobie wchodzę i nagle mi ten, zawsze na mrugać się wpierdzieliłem, zamknąłem. Nie ma co zbierać. No
IMF-ka nic nie robi.
niestety aparatu nie miałem, więc lipa. No bez jajców, tu jest 14 stopni najmniej, to ja nie wiem gdzie. Mam tutaj, jest 7.
Nie, no to wiesz, średnio, bratak, musi być całościowo.
Tutaj. Tutaj gdzieś mam 7. O, tutaj gdzieś mam 7, no. To musi być chyba tutaj. Czyli dziecko mamy, o, no to będzie młoda. Szkoda, że nie mamy.
O kurwa.
Czyli mamy. Ile jest?
3 chyba?
No to trzymaj w ręce.
Czy po co?
No żeby widzieć lepiej.
Spierdalam.
Ale czemu?
Idę zobaczyć ten, ale dopiero jak upuściłam to działo. Idę zobaczyć na kamerce, czy są orby.
Dobra, EMF-kę mamy, czyli zdjęcia pewnie nie zrobimy. Krucyfiks będziesz mogła wziąć później. Hello Ghost, if you're here, please write something on this notebook, please. Ghosty, come write something on this notebook.
To co, chyba trzeba go przywołać?
It would be very pleasant from you, you know?
Ghosty. No to mamy pierwszy evidence Spirit Box, czyli gadanko. Ghosty, ghosty, weź coś right. O, zamknij się. Zamknij się, ghostik. Ty masz kurna coś napisać, a nie gadać. Ghosty, ghosty, ghosty. O, dobra, mamy dotsy. Freezinga nie będzie, okej. Czyli fuck you, jak zwykle. Dobra, to patrz na Ghost Orba, ja pójdę.
Ej!
Zaatakować kolegę, co?
Albo mi się wydawało, albo tu coś przebiegło.
A, no to tak, to dotsy.
Are you ready, Ghosto? Are you ready?
Hello, ghosty, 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 are you here? Do you want to... Do you want a photo?
Ustaw ją może w rogu drugim.
A, <laughs> dostałem za dots ghosta.
Tam gdzie stoisz w rogu.
A zdjęcia ghosta mi nie zaliczyło, nie?
Nie.
Zrobiłem zdjęcie ghosta, tylko że przez dotsy. To było zabawne.
Orbów nie będzie chyba.
EMF, czekaj! Nie, tylko dwa. O, piłką się bawi, co za gnój. A, na razie trójka EMF-a jest. Duchu, napisz coś. Napisz coś, pajacu. Eddie West, are you here? What the fuck?
O kurwa, widziałeś?
Co to kurna było? Czemu ona ma jakiegoś harpa ze sobą? Co jest?
Ona biegła kurwa naprzeciwko kamery.
No wiem, widziałem to. That was creepy. Ogólnie to mogę zrobić jednego trika.
Jakiego?
No, mogę przywołać go.
A, w tym. To weź kamerę.
I wtedy mu zdjęcie na pewno zrobię, tylko że prawdopodobnie nie przeżyje.
Pewnie. Chyba że będziesz krucyfiks, to może cię odciągnie.
To chyba nie działa na to. <laughs>
Aha. To jak się uratować od tego,
Spierdzielić i schować się najlepiej.
Aha.
Muszę zrobić taktycznego speedruna. I tak chyba zrobię. Dobra, czy ja... No, potrzebuję aparat, ale potrzebuję też tego. No dobra, to zaraz wrócę.
Ja wezmę ten. To fioletowe gówno.
A ja robię trika. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, idę, odpalam ghosta.
Także żegnam się z życiem.
Ej, to idź i weź kamerę i tam postaw, bo chcę to zobaczyć, proszę.
No to fajnie, kontencik sobie na mnie zrobi. No nieźle, nieźle. Super. Moją śmiercią będzie sobie podbijać kontent.
Hello, hello world, hello USA.
Ile
Widzimy właśnie, jak mój kolega Kokido umiera.
mam sanity? Halo?
Co?
Ile mam sanity?
72 przynieść ci na wszelki...
Nie. Szykuj się na moją śmierć. Dobra. 3, 2 i 1. Fuck. Uff. Niestety. <laughs> Musiałem dwa razy zrobić te zdjęcia. Jestem głupi. Ale jestem głupi. Masakra. No.
To co to będzie?
No, nie wiem, musisz sprawdzić jeszcze.
Ja chyba... Co mam sprawdzić? Ja tam nie wejdę.
No, ja będę z tobą cały czas. Spokojnie, czekaj chwilę.
Ja, nie ma opcji.
No, czekaj chwilę, na spokojnie to zrobimy. Ty się wycisz tutaj. Możesz mówić w grze. O!
IMF-ka.
Piątka.
Piątka?
Jap, piąteczka.
Czyli trzeba ją zaznaczyć. No to mamy.
No tak, ty masz!
Right.
Ty masz, ja nie.
Dobra, spierdalam.
Czyli w right. Czyli rape. Masakra. Masakracja.
Zaznaczone mam.
What the fuck? What the...
Co?
Stanąłem na tej platformie i mnie wydupiło do góry. Widzisz? Widzisz, taktycznie ci pomogłem i wyszło.
Ale obsrana byłam, ja pierdolę.
Ale daj spokój, przecież to jest głupota, że on tyle czasu, żeby tą piątkę walnąć. Daj spokój. Ale easy.